Fascynująco mocny, niepokojąco pachnący. Nowy Denim Aftershave. Woda po goleniu dla mężczyzny, któremu wszystko przychodzi bez trudu. Sięgnij po nową piankę do golenia Denim Black.
Oj, znam to swędzenie. To sygnał, że znowu tworzy się ten przykry, bolesny pęcherzyk. Ale przecież pierwsze objawy opryszczki to jej ostatnie chwile. Zovirax, krem przeciwko opryszczce. Możesz powstrzymać już pierwsze swędzenie i zapobiec pojawieniu się opryszczki. Zovirax wcześniej zastosowany może uchronić cię przed opryszczką. Zovirax. Zobacz jego rekomendowaną cenę promocyjną.
Frytki Aviko mają nową, atrakcyjną cenę. Niebieski cud. Są takie pyszne i chrupiące. Prosto z zamrażalnika do piekarnika. I już są na twoim stole.
Aviko frytki, co za smak, delicja i światowy znak. Aviko.
To więcej niż frytki.
Co się stało? Nie mogę go tak zostawić.
Idź, bo nic nie załatwisz. Nie martw się. Damy sobie radę. Po prostu ma mokro.
Niedawno go przewijałam.
Zobacz, ma wilgotną skórę.
Ale pieluszka nie jest pełna.
Miałby dużo bardziej sucho, gdyby był w pieluszce Pampers.
W zwykłych pieluszkach skóra może być mokra, zanim pieluszka jest pełna. Ale Pampers mają wkład ultra, który za każdym razem zatrzymuje wilgoć w głębi, a warstwa wierzchnia dodatkowo izoluje od wilgoci.
Żeby twoja mama to widziała.
Już jestem. Jak było?
Świetnie. Sam może ci powiedzieć.
Pampers, bo radośnie jest maluchom, kiedy mają bardziej sucho.
Hej, a teraz prawdziwy hit dla tych, którzy właśnie się golą.
Kiedy byłem małym chłopcem, hej.
Nowa jednoczęściowa maszynka, na którą cię stać.
Bardzo chciałem, ach, jak chciałem łatwo golić się.
Trwalsza i bardziej nowoczesna, bo z podwójnym ostrzem Polsilver dwa.
Odkąd nową mam maszynkę, wszystko gładko idzie mi, że hej.
Nowa jednoczęściowa maszynka Polsilver dwa goli łatwiej i dokładniej. Polsilver, stać cię na światową jakość.
Dilma pochodzi z Cejlonu, ojczyzny najlepszych na świecie herbat. Tradycyjnie zbierana i przetwarzana zachowuje naturalną świeżość oraz oryginalny smak i aromat. Dilma to zdrowa, prawdziwa herbata.
Oddział sierżanta Toma Highwaya, weterana z Korei i Wietnamu, bierze udział w amerykańskiej inwazji na Grenadę. Highway wciąż jednak nie może się otrząsnąć po masakrze na Wzgórzu Złamanych Serc. W roli głównej Clint Eastwood. Wzgórze Złamanych Serc. W niedzielę trzydziestego kwietnia o dwudziestej pierwszej. Powtórzenie pierwszego maja o dziesiątej pięćdziesiąt.
Jeśli szukasz przyjaźni lub miłości, zadzwoń do jeden do jednego na żywo. dwadzieścia cztery godziny na dobę znajdziesz kogoś wyjątkowego na linii. Zadzwoń teraz. zero zero jedenaście pięćset pięć dwieście dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia dwa. Porozmawiaj na żywo z osobą, którą wybierzesz i umów się z nią jeszcze na dziś. Zapamiętaj: zero zero jedenaście pięćset pięć dwieście dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia dwa. jeden do jednego. Romans w zasięgu telefonu.